Siemanko widzowie, to znowu ja T D X. W następnym odcinku zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić więcej takich filmów. Teraz co? Będziemy walczyć znowu. Kontratak gniewnie ci. Kurde, nie umiem tego czytać. Ich imiona, ich imion chcą odzyskać swoje ziemię, pozostali, no nie umiem, wysłali na ciebie wszystkie swoje siły. Czyli? O kurde! Co jest? Co oni mają takie zbroje, miecze? A ten co tańczy? Patrzcie, w ogóle mamy Spartiatę. Czekajcie widzowie. Mówiliście, że muzyka mnie wycisza. No to... O, teraz będzie chyba lepiej. Ja pierdzielę, ile ich jest? dwa, cztery, sześć, siedem. Siedem rzędów aż ich jest. No nie, no widzowie. Ja chyba nie dam rady. O, patrzcie. W ogóle w tamtym odcinku. No. Kurde, jak fajnie. Ehm, sorry za tamten odcinek, że w ogóle... No, wtedy przerwało nagranie, ale zacięła mi się całkowicie gra. Oj, w ogóle ulepszyłem sobie Spartiatę na hełmie i na tarczy chyba. Kupię sołucznika. Oni w ogóle zaatakują sami, bo jak zaatakują, to ja, ja we trzech nie dam rady. Dobra. Po tarczą mogę walić ich. A tak? A tak normalnie. Co ja pierdzielę. Ten w ogóle tańczy breakdance'a, ten, ten pierwszy, widzicie to? Chyba ten odcinek nazwę bre Breakdance trzy tysiące. Na moim... od- Atakują! Nie mamy szans! Nie! Padamy! No tak!
Zabiłem, zabiłem kogoś. Kurde, padamy, padamy. Po, broń się, broń się, broń się, no. Fuck, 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 fuck. Padłem. That the force. Kurde. Co jest? Przegramy. Nie możemy przegrać. Ja pierdzielę, wygraliśmy to. Ojejku. Kurde, czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, już jest testem, bo chciałem ulepszyć po pierwsze to. No i chyba miecz. Kurde, patrzcie to. Patrzcie na jego miecz. I teraz idziemy do magobójca. Magobójca. No nie wiem, czy magobójca jest fajny. Czy w ogóle damy radę? Czy w sklepie możemy coś kupić? Nie mogę, mogę. Bym chciał to. Kupię. Bo tylko na to mnie stać. Dobra, i ja się żegnam. Krótki odcinek. Bo było, to nie było wyzwanie, to po prostu była rozgrzewka. Więc ja się widzę nara, widzowie, z wami. Będę teraz nagrywał drugi odcinek, a potem trzeci, więc nara. Kurde.